Czas biegnie nieubłaganie. Dostrzegasz to niemal każdego dnia, przeglądając się w lustrze? Twoje oczy, usta. Zmieniasz się. Ale czy nie za szybko? Poznaj zupełnie nowe rozwiązanie. Najwyższej jakości kolagen od Nature's Sunshine. Dwa typy kolagenowych peptydów o ulepszonej rozpuszczalności. Nowoczesny, bezglutenowy, bez laktozy, paleo i keto przyjazny. I oczywiście bez G M O. Bez względu na twój wiek, styl życia i upodobania. Chcesz pozostać piękna. Do dzieła. Pozostań piękna.